Wśród y, Guild Message of the Day dostałem informację, że... Zaraz, Wetlands to gdzie to jest? Gdzieś pewnie...
Yy, nad tym.
Tam była taka, taka tama była z trzema twarzami.
Wiesz co, ja tak, ja, tylko ja nie mogę tego zlokalizować geograficznie, bo ja wiem, co to jest za
Yy,
Ja nie, ja nie powiem
teren.
nad Iron Forge.
brzydko, bo ta kraina pod spodem mi coś przypomina.
Najedź na Iron Forge i nad tym. Nad Iron Forge.
A, a mam to, mam. Chyba byłoby lepiej tramem, ale dobra.
No, a tam.
Loch Modan, Boże, to mi tak dziwnie takie rzeczy różne przypomina, jak tak patrzę.
Loch Modan, a to ma takie nawiązanie ten, bo tam widziałeś, co w jeziorze pływa, nie? Znaczy kiedyś pływało, te takie bestie z Loch Ness. To bardzo pod...
Aha, no, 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 były tam.
Dlatego Loch Modan się nazywało. Świetna kraina, bardzo ładna zresztą.
No, no, no. Dopóki tamy nie rozwalił ten Deathwing.
No kurde, fajna tama była. Żygające krasnoludy.
<laughs>
To w sumie, to w sumie tak klimatycznie w sumie.
Tak, lore, lore było, tak, pełne.
<laughs> Za dużo piwa, wody.
Nie, nie chcę znać genezy tego, tej tamy generalnie.
<laughs> Kto ją zbudował?
No.
Polskie budownictwo.
<laughs>
Ktoś tutaj przyłożył rękę do tego.
Ten Deathwing przeleciał tamę.
<laughs> No trzeba uważać, no. Smoki mają jakieś tam zapędy.
No nic nie chcę mówić, ale tam krasnoludy były na tej tamie, może on chciał przelecieć krasnoluda.
<laughs>
<laughs>
Coś mu, no, no powiedzmy, że mu wyszło.
No, no. Krasnolud tego nie zniósł. Załamał się.
Za, za dużo.
<laughs>
<laughs> No niestety, biedak. Ciekawe gdzie, no to ja się nie pytam.
Pytanie, jakie miasto w WoW według was jest najładniejsze? Eee...
Uuu.
Stormwind jest świtaśne. <laughs> Szczerze mówiąc, jest...
No, ja pomimo, że tak nie przepadam w sumie za Blood Elfami, to Silvermoon jest bardzo ładny, kurczę.
Fajna muzyka tam jest taka.
A na muzykę bardzo tak też.
Mm, czekajcie, co ja, co mi się podoba? Mm.
Mi się, mi się, mi się Moonglade podoba też, jest fajne miasteczko.
Cholera.
Albo, albo to, to miasteczko u Alliance w tego, w tym, w Grizzly Hills, tak jak już mówiłem.
O, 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 o.
Nie, gryzniesz.
Tam, tam taka fajna po prostu, jest taka kładka po prostu nad przepaścią, jest świetne, ładnie zrobione i wodospady.
Rockowi się Razor Hill podoba w Durotarze. <laughs>
Nie no, błagam cię. No, zresztą każdemu aliantowi to się chyba podoba to miasto pierwsze, do którego się wchodzi zaraz po wyjściu z lokacji startowej Humanem.
O, na serwerach, na serwerach R P to jest straszne po prostu, co tam ludzie nie wyprawiają po północy.
No, no, ja też nie mogę, nie mogę pojąć, wiesz, znaczy ja, ja ogólnie ja bardzo lubię R P, nie, jak ludzie się w to bawią, ale po co do takiej gównianej miejscówki iść R P robić, wiesz, gdzie tam wszyscy, każdy przygłup tam trafia, niezależnie od tego, czy chce, czy nie.
<laughs> O, to jest, to jest istna mordęga, ten Mordor.
Ludzie, wy chyba, wy chyba nigdy nie widzieliście Goldshire.
No właśnie o tym mówimy.
No właśnie o tym Goldshire mówimy.
O, Goldshire?
<laughs>
Ja myślałem, że jakiś Razor Hill.
Nie, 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 to już stary temat, stary temat.
Nie, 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 Goldshire. A to poczekajcie na Rocka, nie? Tam poczekamy i wszyscy razem sobie popłyniemy.
No to znaczy... Aha, no dobra, no to wysiadam.
Szkarlatyna zostały w Stormwindzie?
Wysiadam.
Czekajcie, muszę sprawdzić, czy ja mam wszystkie...
A czemu Nexosa nie ma w teamie? O co chodzi?
Aha.
No jestem przecież. No stoję obok ciebie.
Ale nie macie w teamie, w teamie cię nie ma.
No ja wiem, ale w teamie nie jesteś.
Jak to nie ma mnie w teamie? Jestem w teamie. Jezu, weźcie, wyjdźcie wszyscy z grupy, bo jest, jesteście nadal w tej takiej dziwnej grupie, wiecie? Wy jesteście jakby sfazowani.
A, dobra, dobra. Leave instant.
Wszy- Wszyscy powychodźcie z grupy. Jeszcze raz zrobimy.
Leave group. Leave party.
Shit, prawie dałem... Prawie dałem teleport. Ja pierdziu. Faktycznie jest wszystko po, porąbane. O, już teraz, teraz nie wiem.
No, czy trzeba w- wyjść z grupy po prostu trzeba.
No, no, prawie dałem teleport to dungeon.
O Jezus Maria.
Ale to by się nic za...
Dlatego, no to...
Hej, daj mi jeszcze raz invite'a, bo akurat ukrywałem...
Mhm, już, już.
Ale wam tu kurde zatopili nieźle.
No, dlatego się nazywa prawdziwy Wetlands. Dolecisz tutaj jeszcze szybko, bo ten statek już odpływa.
Już, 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 już cieniem się kładę nad wami.
Nie, zejdźcie ze statku, poczekamy chwilę.
No tutaj powiem ci, że płynie bardzo długo statek. <laughs> Powiem.
No bo tam jest chyba adventure jakiś, nie?
No tak, no, no to niby no, na ten, na północ płyniemy.
A nie, to w Kataklizmie, w Kataklizmie jest adventure, sorry, sorry.
No.
A tak, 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 to jest kataklizmie. Tam jest bardzo fajny gościu, który się Bud nazywa. Bud.
O Buddy, no, o Jezus, ten chłop to jest naprawdę jakiś, nie wiem, co mu się stało w głowę, <laughs> kurczę, ale Jezus.
Jest... I'm sailing! <laughs>
<laughs> Skacze, skacze ze statku, no po prostu. On w Hordzie też jest, wiesz, ale no Jezus, co ten facet robi, jakie on ma questy w tym Vashj'irze, to jest po prostu za głowy się siedzi.
No, o, ale masz mounta. Tak, tak. A, a, a ja już, już pamiętam, bo też coś zapomniałem dopowiedzieć, bo w Kataklizmie nie było Nessing, Nesingwary'ego, ale był taki leciutki, powiedzmy malutki odpowiednik jego, za, zastępca może bardziej, Harrison Jones, nie?
Aha.
No właśnie.
Nie mogę latać na tym mouncie, nie wiem czemu.
Bo inżynierii nie masz.
A, inżynieria nie masz.
Ale nie piszę na mouncie, że jest potrzebny ten...
No właśnie, to jest głupie. Tak samo Flying Carpety nie możesz.
To jest głupie, ale niestety.
Wydawało mi się, że to się, że tam zmienili coś, ale...
Ja mam nieżywą aneksję, dokładnie tak samo wyglądamy.
Ktoś się pyta Rocka, na jakich addonach grasz?
No w tej chwili mam tylko, w tej chwili mam tylko Dominos, tak się nazywa ten addon i on, on tymi barami na dole zarządza. Czyli, czyli paskami narzędzi, paskami umiejętności.
No ja tutaj się, ja na, na niczym na razie nie gram. Mam, mam jeden, który się nazywa J S Hunter Bar.
O, teraz widać skrzydełka tego Quillena, no.
O, ma, masz tego cwaniaka. Kurde, ja będę miał go niedługo. A Quillen to będzie super pet w Pandarii, wiesz? Jako pet Huntera. On będzie miał y, Battle Resa chyba, wiesz?
Tak?
Będziesz mógł sobie tego kogoś ożywić.
Ty, ale ten mount to bez jaj, to jest tylko dla hordy, ten, na którym teraz ja latam.
Nie, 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 on jest te-, też dla Alliance. Ja go mam na Alliance. Za, za...
A on nie ma czasem innego koloru? Dla aliantów?
Nie, nie.
Jest dużo wersji tego, tego mounta.
Tak, tak, bo s-, jak ci mówiłem, że każdy odpowiada innemu wiatrowi, nie?
No. Masz cztery, cztery strony świata, to masz cztery różne mounty z tego typu.
Wiatru. O, popatrz, patrz, patrz. O Jezu, co jest? Mount.
Ale ten mount, który Flamey ma, jest świetny.
Widzisz?
On jest, on jest naprawdę ekstra. Zawsze chciałem takiego.
No, ja go space rollowałem tak naprawdę, bo no już na osiemdziesiątym piątym levelu to nie było żadne, żaden wyczyn go zdobyć, a jednak na, na Ulduarze jeszcze za czasów Wrath of the Lich King to było kurczę.
A,
Z, z, z czego ten tego mounta?
no.
On, to są najfajniejsze smoki te tutaj, kurde.
No, Proto-Drake'i tak zwane, no one, one są za jakieś tam dodatkowe, no ciężko je po prostu dostać w Wrath of the Lich Kingu, to jest, ja mam akurat swojego z Ulduaru, trzeba było zrobić wszystkie achievementy tam specjalne na każdym bossie.
Oto Drake. Ja mam takiego, patrzcie, jaki ładny.
Róż...
A, proto, ja nie mam w ogóle proto-drake'ów, kurczę.
Ja, ja mam dwa, mam fioletowego tego, na którym byłem zmuszony jeździć, poza tym, że nie lubię tego koloru.
<laughs> Kto lubi.
<laughs> Bo, bo miał trzysta dziesięć speeda wtedy.
Aha, aha.
E, I byłem zmuszony na nim jeździć, ale jeszcze mam Red Proto Drake'a, wiecie? Jego się zdobywało za achievementy.
Właśnie, Reda też. No ale to był, to był straszny achievement po prostu, o jest.
Red, red, red. O, tak, tak. O, jest, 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 jest.
Oj.
Mount, patrzcie. O! Jak ładnie. Proto Drake'i są super.
Chłopie. Skopiuję cię, a jak?
A, ty.
<laughs>
Ja, ja potrzebuję jeszcze...
Kurde, to wy żeście... Ostro żeście achievementowali.
No to jest...
Kurde, Rock, wiesz co, ja ci powiem, że potrzebuję jeszcze trzy mounty i będę miał sto i będę miał tego fajnego takiego Dragon Hawka.
Aha.
Te, takiego, te, te co Blood Elfy na tym latają.
O mój Boże.
I, i High Elfy.
Ktoś pyta, czy może wasza ekipa szuka jeszcze dobrego heala do wspólnego rajdowania na mob? Pozdrawiam.
Jeszcze zobaczymy jak...
Zawsze tak, za, zawsze tak. No to zobaczymy w grze, nie?
Tak, tak.
To, to, to nie, nie wiem, co tam trzeba...
Kurde.
Nie wiem, czy tam z gilią będziemy coś kombinować, czy po prostu będziemy... Nie mam pojęcia.
Tak, tak. No, no w mopie możemy też zobaczyć, no to tak jak już mówię, zobaczymy, na razie kombinujemy jeszcze z tą gildią, co by tutaj zrobić z nią, czy w ogóle będziemy robić. Yy, no, i- no i tak, nie?
Ruski banan będzie healował. Nie, no spoko, spoko, nic się nie przejmuj.
Tak.
Wiesz,
Nikt się nie wygryzie, no.
Nie, nie.
zawsze jakiś może, można, wiesz, instance zrobić dziesięcio, dziesięcio, znaczy Boże, instance raid dziesięcioosobowy. A, a
No, myślę, że będziemy robili dosyć spokojnie.
Tak, tak, no.
dwie godzinki poświęcić, tam się zrobi dwa, trzy bossy, to chyba nie będzie jakiś ciężki ten.
No. Kurde, to mi teraz to jestem strasznie do tyłu, jeżeli chodzi o te mounty. To wy żeście
No, no, no.
No, to jest,
ost-, ost-, ostro musieliście pogrywać.
Powiem ci, że nie, nie aż tak ostro.
no, to jest tak...
No, że trochę tu,
A może faktycznie.
Poczy-, poczytać i naprawdę idzie łatwo zdobyć te mounty.
trochę tam. Nie? No, jak się, siedzi się tutaj troszeczkę, to z nudów aż się po prostu czasem robi, nie? Po prostu nie ma co robić i się... Mówiłem wam, że na to się czeka. O, jest ładny księżyc. A gdzie jest drugi? Szukam drugiego księżyca.
Nie ma.
Może w ciągu dnia jest, tylko nie widać.
No właśnie, no właśnie jest, on chyba w ciągu dnia jest tylko. Ale...
O, bo, bo mam, mam questa ten, Operation Gnom, Gnomeregan. Ale to chyba też robiłem hordą.
Operation Gnomeregan? Nie, nie, to tego. W tym Zandalari chyba, czy tam Echo Isles.
Ale jaki, jaki, jaki ma?
No.
Operation... Nie, nie, ja mówię, słuchaj, nie, nie, ja mówię tylko, że mam w tych Feast of, Feats of Strength. Mam Operation Gnomeregan.
A. A.
Aha, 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 aha.
Caverns of Times, to już jest...
Ja mam tego dużo, ojejciu.
Serio, bo naprawdę jestem, jestem taki szczęśliwy, że zrobili te, że zrobili te achievementy account-wide.
No to jest łatwiej.
No teraz mogę nosić tytuł jednego z największych rzeźników. <laughs> Za sto tysięcy zabitych hordziaków.
Wow.
Of the Alliance.
A gdzie tu się tytuły wybiera teraz?
Jak wejdziesz C sobie, to tam w prawym górnym rogu masz Character Slot, Titles i Equipment Manager. To w Titles masz teraz.
Aha. To ja mogę mieć Brewmaster, <laughs> Ambassador, Assistant Professor. To chyba z archeologii.
Tak, tak, tak.
Jenkins też mam, a to tam znaczy, no tak, nieważne.
Za smoczki.
Jenkins jest super. <laughs> Leroy Jenkins.
No.
twelve o'clock.
Gdzie były te title, kurde?
No, w, klikniesz C i w prawym górnym rogu, nie?
A, jest, jest.
A, jestem dumny z jednego tytułu. <clears throat> Szef.
Szef?
Szef, no.
O!
O, ja, ja go też muszę. Z... Da się go jeszcze zrobić, czy nie?
Nie wiem.
Czekaj, ja to muszę sprawdzić.
Ja zobaczę, jakie to są. <clears throat> Bo to chyba była profesja. Cooking. <clears throat> Hail to the chef. Chyba można.
Profe... Professions. O, jest, jest. Cooking i chef. Gdzie jest chef? Chef, chief.
Na samej górze był przynajmniej u mnie.
Na, na, na samym dole jest.
A hail to the chef.
Aha, no tutaj trzeba zrobić wszystkie te achievementy. Ja je zrobię w sumie. Teraz Mist of Pandarii to, ten cooking będzie przyjemniejszy, to...
Tak? Przyjemniejszy będzie?
Tak. Tak, tak, wiesz, na przykład zabijasz sobie jakiegoś moba, tu ci wypada marchewka i na marchewce pisze, że to jest cooking ingredient, nie? I masz ją do cookingu, nie?
A.
I wbijasz na przykład recepturki, czyli że recepturka leveluje wraz z tym, jak ją tam, im więcej robisz, tym bardziej ci leveluje.
Mm-hmm.
Jest dosyć ciekawy, teraz ten crafting będzie rozwiązany, nie?
To fajnie, nie przyglądałem się temu, to niespodzianka. Mogliby, znaczy ja bardzo lubię Blizzard za to, że oni się nie cackają i jak znajdą konkurencji jakieś dobre rozwiązanie, to je wprowadzają u siebie. I, i są ludzie, którym to nie odpowiada, a mi to wisi zupełnie, ja się chcę dobrze bawić i nieważne, czy tam, wiesz, czy to Blizzard wymyślił, czy ktoś inny.
No, no.
I mogliby parę fajnych rozwiązań przenieść z Guild Wars dwa. Jak chociażby magazynowanie tych materiałów do craftingu jest po prostu genialne w Guild Wars dwa.
O.
A tam też y, słyszałem, że tam y, pieniądze są tak dziwnie jakoś zrobione, że, że gold to jest naprawdę y, wartościowe, nie?
Tak, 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 w tej chwili ciężko o kasę, ciężko, ale to też dobrze.
No.
O Boże, to długo płynie, strasznie. Ile żeśmy czekali?
No nie?
Z trzy minuty?
No, dłu- no, no długo, ale dobrze, że było, no, no.
Jezu.
A teraz podziwiajcie, bo to jest bardzo ładny ending. Widzicie? Patrzcie.
O, tu będzie ten, ten statek taki chyba wiszący w powietrzu, nie?
Tak, tak, zobaczcie.
Zawieszony. O, to jedę na, na przód. No elegancko, no
Ale
Chodź, chodź zrobimy Titanic.
to nie, no to horda czegoś takiego nie ma, naprawdę. Fajnie to wygląda.
Super, nie?
Horda też nie ma gnomów i to wcale nie znaczy, że to źle.
<laughs>
O. <laughs>
What the hell, no, no, no.
Pięknie.
Fajnie, fajnie, ładnie. To to jest taka jedna fajna jaskinia, nie? Przez którą będziemy przepływać. Dosyć ładnie to rozwiązali, tak w fajnej szczelinie się tutaj przepływa. Trzeba być ostrożnym, nie?
No, no.
Znaczy dalej nie wiem, jak on wyrabia na tych zakrętach. On ma...
No, to taki statyczny bardzo się nie kręci.
Tak...
W ogóle pomijam fakt, że nie ma żaglów, ale ma chyba te łopaty z tyłu, czy jak to się tam zwie.
<laughs> Tak, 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 to jest ten taki parowy, nie?
No.
Nie, nie jak one się nazywa. O, patrz, jak blisko prawie jedzie.
Kurde, zapomniałem kupić cold, cold weather flying.
Ja też, ale wiesz co, to chyba w obozie będzie można kupić.
czterysta pięćdziesiąt kosztuje, tak czy siak.
No, mam kaskę, mam, mam.
czterysta pięćdziesiąt? O, mam pięćset dwadzieścia sześć.
No. <laughs> Dobra, ja od kogoś.
A co, chce, chcesz tu jakąś kasę, Flamey? Bo wiesz...
No, tak sto dwadzieścia pięć i jestem, jestem w domu.
Dobra, nie ma problemu. Ja nie mam przywiązania do tej kasy, bo to jest i tak kasa aliantów, więc brudna forsa.
Brudna forsa.
<laughs>
<laughs> Czysta waluta.
Czysta waluta.
A słyszeliście o tym? Ja gdzieś tam czytałem fantastyczny artykuł o tym, że przestępcy, którzy na przykład, wiesz, zarobili kasę na, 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 no właśnie na przestępstwie, to nie wydają jej na przykład na rodzinę czy coś, nie? Na przykład prostytutka za pieniądze z nierządu nie kupi chleba dla własnych dzieci, tylko na przykład za te pieniądze, które dostała gdzieś tam od rodziców czy od kogoś. Że wiesz, że trzyma oddzielne dwie te, dwie,
O proszę.
O ja, no nie wiedziałem, nie wiedziałem.
dwie kubki. Znaczy to jest, to jest tekst, on może być daleki od prawdy, nie? Bo tam, co ja tam
No
No tak.
się na prostytutkach nie znam za bardzo, ale, ale tak, tak brzmi to jakoś trochę sensownie, gdzieś tam jakaś głębia jest.
wiadomo, no tak.
No, no, możliwe. O czymś takiego nie słyszę.
I'm the king of the world!
Chodź, Rock, zrobimy Titanica.
Ja cię, ja cię, ja,
<laughs> Nie,
Rozstaw Rock.
<laughs> ja cię nie trzymać.
zostaw! Kurde, no.
<laughs>
Iu. Iu. E, tak właśnie, tak przy okazji, bo tutaj taki cały czas pan wchodzi i reklamuje się z tymi kluczami do Guild Warsa i kontaktem na G G, tam jakiś taki śmiesznego teraz timeoutuje albo zbanuje. Jest jakiś bot, który non-stop spamuje, ponoć ktoś mi napisał na mailu, żeby uważać na tego faceta, bo roluje pi-, ludzi na pięćdziesiąt złotych, także nie słuchać go, nie pisać do niego, bo no, zostaniecie zeskamowani.
U mnie też. U, u mnie też tam tak teraz, nie?
Nie, nie pisać do niego, bo on to samo cały czas spamuje i ten... A no, kurde, wygląda to tutaj.
Taka os- Bardzo, bardzo fajny tutaj obóz, bo tutaj e, mniej więcej jest tak, że oni się, oni trafili tutaj i próbowali założyć fort. I z tego fortu wyszło tyle, że on jest cały czas atakowany, w- o czym się przekonamy w, tutaj zaraz. Tylko muszę znaleźć tego Cold Weather Flyinga, czy on gdzieś tutaj jest przypadkiem.
O Jezu, sko- skoczyłem na ruskiego. <laughs>
<laughs> Ruski próbował cię strzepnąć z góry, ale...
O Jezu, czekaj.
Widziałem, widziałem panikę na tej przyjaznej mordce kota.
<laughs> Kurde.
To z czego on ten mount był, bo już zapomniałem?
Z Resurrect?
Yy, Recruit a friend.
Recruit Friend, a proszę.
A, Recruit.
Kurde, no, no nie mam pojęcia, gdzie tutaj, tu się chyba nie da kupić, wiecie?
Skilling trainer, leatherworking, a nie, to są prof...
A my czasem nie mamy szkarlatyny tutaj?
No właśnie, być, być może po prostu Shaggy potrzebował się dzieckiem zająć na chwilę.
Maga?
Jest
Aha, aha, dobra.
Ale, ale on jest też z
taka opcja.
To najwyżej nas pod...
innego serwera, nie? On jest z Burning Legion. To przy Cross Realmach byśmy go widzieli.
A jak? Jak zaraz, zaraz. Przecież szkarlatyna grał z nami.
Tak, tak, ale na instancjach.
No tak, ale w instancjach.
A, what the hell? Jak fajnie. Aha, no to tak, to tak, rozumiem.
Tak, tak. Dobra, to idzie, idziemy tutaj, musimy napierdzielać wyrkuli.
No, no, no.
Wrykuli. Tych, tych gigantów.
W
Mm-mm.
<clears throat> Dosyć ciekawe to jest to oblężenie tego, tego, nie?
No szkarlatyna jest, ale, ale ten...
Musi...
No możemy skoczyć do instancji po prostu.
Ale i tak to, to nas na te Burning Crusade'owe. No, nie wiem. Wiesz co, myślę, że powinniśmy...
Aha, jeszcze nie możemy robić.
No, no nie, nie.
Tak, może faktycznie nacieszmy się trochę tym tutaj.
No, bo to też... A wy jeszcze tu nie byliście chyba nigdy, co? Czy byliście?
Ja tu, ja tu mam druida, wiesz, to byłem, ale to nie pamiętam.
Nie, nie, po stronie ten.
Chciałem to szybko zapomnieć, ale...
<laughs>
No, no come on, no zobacz jak to fajnie, biją.
Ja nie mogę, po prostu zaraz chyba nie.
Chodźcie, wiecie co, chodźcie w las pójdziemy. Albo nie, albo nie, albo nie.
Ja pierdzielę jeszcze z takim, wiesz, jakiś brodaty krasnolud podchodzi do ciebie i mówi, chodź, pójdziemy do lasu, to, to, to mówisz, nie proszę pana, mamusia nie kazała.
Ten, jak to... Jak ten... Wiecie, przeczyścimy muszkiet.
<laughs>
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 Oh my God.
Lufa się zapchała.
O Boże.
<laughs> Dobra, mamy, zrobiłem.
Mogę już odetkać uszy? <laughs>
<laughs>
Bo już tak...
O, jest, dobra, zrobiliśmy questa. Trzeba go teraz oddać.
Już pomijam fakt, że tutaj <laughs> walczymy z golasami, kurczę, o... Dobra, mniejsza.
Flame, się tylko doszukujesz jakichś dziwnych rzeczy.
<laughs> Wysokie golasy.
O, jaka kusza ładna!
Co?
O kurde. Dobra, cho-, chodźcie, chodźcie tutaj oddać questa, bo wy się chyba tam bijecie bez celu.
Aha, bo rozumiem, że to się tak spawnuje w nieskończoność, tak?
O fuck, tak, tak, tak. Jezu, ruski mnie zrzucił. Żyje.
O, z ruskimi lepiej nie latać.
No. <laughs> No, no zależy.
W tle słychać strzały. <laughs>
dwa czterdzieści, słuchajcie, strzały będą tu w filmie.
Oj, oj, oj. Lecz mnie Ruski, Ruski, gdzie ty jesteś?
Binding shot, binding shot! Gościu ma stuna. Uff, ale ci uratowałem.
Kurczę.
Dobra, wiecie co, musimy się...
Stoją tu takie N P C pełno skrzynek z czerwonymi krzyżykami, to ani się nie ruszą, ani nic, kurde.
No.
Dziękuję jeszcze raz.
Dobra, macie questa, będziemy musieli się teraz prze- <laughs> pójść do lasu.
<laughs> A jednak, dopiął swego.
O Jezus.
Tak, tak. Dlatego musimy szybko, nie zwracajcie uwagi, po prostu biegnijcie, nie?
Aha, dobra.
Bo tam będziemy musieli uratować jakichś typów, którzy są dosłownie przebici przez jakieś te, o patrzcie, nabici na pal, dosłownie. Jakąś włócznią.
Ale w ten ma... A.
My tu, my tu tak obrażamy ruskich, a zaraz nam Rockowi ściągną streama, kurczę, z anteny, bo jak Figurskiemu i temu.
<laughs>
<laughs>
Dawaj, dawaj! Tryma, ściągaj to.
To jest takie coś wbite w ziemię. Znaczy...
Ale wiesz co, jak wyrwiesz kolesiowi z pleców tą włócznię, to on wstaje, to, to jest też, wiesz.
No to, to... O, od razu lepiej. A tu z tyłka, z tyłka krasnoludu. <laughs> No, no trudno, no, no po prostu
Nie no, ja, ja tu nie widzę nic dziwnego w tym, że on ma wbitą dwumetrową dzidę w plecy i jeszcze po tym. <laughs> Dobrze.
w tyłek od razu. Wiesz, wstaję, bo nie mógł chodzić, to się położył.
<laughs>
Ściągnijcie, bo mnie plecy coś tak ech, uwierają. Dobra, znowu oddaliśmy quest. O, tu jest quest, chodźcie, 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 chodźcie.
Dobra.
Nawet nie widziałem, że on tutaj jest.
Niczek.
Trzeba na górce, na górkę wyjść.